Jedno to jest rozmiar, czyli ile może dana osoba przy posiadaniu danej wielkości klatki piersiowej i wielkości własnych piersi mieć dołożone w wielkości implantu, a druga sprawa, czy życzy sobie implant, który jest implantem równym całym jego przekroju, czy też implantem anatomicznym. W większości pacjentek są stosowane implanty piersiowe okrągłe. Implanty piersiowe mogą mieć różną podstawę, czyli mogą mieć mniejszą czy większą średnicę podstawy, a także różną wysokość, czyli, czyli tak zwaną projekcję. Bywają implanty, które mają małą podstawę, małą średnicę i implanty, które mają większą średnicę, tak? Czyli to są różnego typu wielkość implantów. A drugim elementem, jaki jest, to jest implant, który ma różną wysokość, czyli przy tej samej podstawie, przy tej samej wielkości podstawy mamy różną wysokość implantu. Jedne są niższe, drugie wyższe. To, co powiedziałam, jest to dobór indywidualny. Drugim typem implantów są implanty, które są implantami anatomicznymi, czyli o tak zwanym przekroju w kształcie gruszki i jest to inny przekrój od tych okrągłych. Każda pacjentka jest informowana, jaki potencjalnie wygląd piersi może uzyskać po dobiorze odpowiedniego, odpowiedniej wielkości i odpowiedniego typu implantów.